Ivi Lopez jest niesamowity!
Bramka! Isak! Flavio, Flavio, gol! Ośrodkowanie 2-2!
PKO BP Ekstraklasa w Canal Plus 4K.
Nazywam się Krzysztof Unrug. Jedną z wielu moich życiowych pasji jest historia. Zbadajcie ze mną kulisy najważniejszych zamachów na Hitlera.
Zbieg okoliczności. Diabeł stróż czuwał nad Hitlerem.
Ponieważ on sam był zagrożeniem, powinien był spodziewać się zagrożenia.
Premiera Canal Plus. Seria dokumentalna. Polowanie na Hitlera w Canal Plus Premium. To jezioro jest maleńkim światem.
This lake, tiny world all of its own. A patchwork of different habitats, colorful, enchanting animal life.
Mozaiką siedlisk, pełnym barw, urzekającym światem zwierząt. Balaton Ukryty Raj w Canal Plus 4K.
Astronomers and solar physicists have always wanted to get as close to the sun as possible.
Astronomowie i fizycy Słońca zawsze chcieli się dostać jak najbliżej Słońca.
No other object in the universe has such a direct connection with the Earth.
Żaden inny obiekt we wszechświecie nie jest tak mocno związany z Ziemią. Cała prawda o Słońcu w Canal Plus 4K.